Siemano, dzisiaj gramy Squid Game'a na sześciu minimapach, konkretnie o tego digielka. Już go wydałem, no ale to był ten, łańcuch znaków. Udział bierze trzydzieści osób z mojego Discorda, więc tam was zapraszam, linka macie w opisie, a będziemy grać takie mapy jak czerwone-zielone, mapa za dwa punkty, rozbijanie ciasteczek, mapa za dwa punkty, przeciąganie liny, mapa za dwa punkty, papier, nożyce, kamień, mapa za dwa punkty, szklany most, mapa za dwa punkty i finałowa mapa, nożówka za pięć punktów. To co, zaczynamy? dwadzieścia dziewięć osób w lobby.
Kurwa, prowadzenie.
No będzie śmiesznie.
Hello guys.
Hello, hello.
Hello, hello,
Ruski jest?
How are you?
I go long, I go long.
Yeah, da, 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 da.
Ruski jest?
Привет, привет.
Yeah, Хорошо.
Dobra.
Хорошо, что это?
Ja ostatni typowo.
Rush B, guys, rush B. Smoke guys, smoke guys.
No my sobie zwiedzamy, nie? Oni tam lecą.
Jak ktoś będzie liderem tutaj?
Co nie? Ktoś musi wyjść, wiecie, jak w Squid Game'ie.
I play this game before.
No dokładnie. Dobra, lecimy do nich. No dawaj, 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 Giro.
Uważajcie, chłopaki.
Co ty robisz swoją ręką? Jak ją wyginasz? Dobra, jeszcze my, bo na nas czekają.
Ale ja ślepy jestem, a nie widzę, gdzie ona się obraca.
Ja też nie.
To ona się obraca, ona się obraca.
Dobra, sporo nas. Ja będę ostatni, żeby wam fajną perspektywę pokazać, bo ja to przejdę. To jest bardzo proste do przejścia. Ale oni mają presję, bo grają o skina.
Ja też.
No, nie tylko ty.
Ręce mi się pocą.
<laughs> Odłączcie sobie myszkę na czas tej mapy.
Półtora minuty?
Ja pierdolę, ile osób poszło.
Nie, to jest...
To łapie wcześniej.
No właśnie.
Ale to chuj wcześniej łapie.
Restart, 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 restart.
Bardzo wczesno.
Bo jest, jest dziesięć tego, dziesięć
Kurwa, wcześniej ma.
No.
masz pakiet, przez co wali tak.
To trzeba dosłownie wyczuć.
No, trzeba.
Ja kurwa grafika za niska mi nie widzę, czy ona się obraca.
Ja się...
Ja widziałem i co z tego i tak nie.
Taka najlepsza rada, nie?
No,
Tu wystarczy
Ja też, ja też.
coś, coś się tam rusza, zatrzymałem się, a to jebu dół.
patrzeć się w jej głowę. Jak się patrzycie w jej głowę, ogarniacie się zatrzymać.
Tak samo.
To jest bardzo... Oj! Myślałem, że mnie odpierdolą snajperzy.
A to jak więcej przejdzie, to co, każdy ma punkt?
To pograli? Nie no, punkty mają.
Daj sekundę, bo ja chcę to przejść. Nie, nie mogę się tu wyjebać.
A pan ty już to przechodziłeś.
Dobra, mamy to. Ta. Dobra, tyle osób przeszło.
To odpadł ten frajer.
No to pad, dawaj pad. Nie gadaj!
Ajajaj.
Nie gadaj!
Kurwa, jeba.
No i po dwóch punktach, nie?
No to lekka kraksa, lekka kraksa.
Ale nałogia.
<laughs>
To, to coś tam zawiodło, coś tam zawiodło widać.
<laughs>
Coś tam poszło nie tak.
Ej, a na ciastkach się liczy czas? Kto pierwszy czy coś?
Wszędzie jest czas. Będziemy rozbijać ciasteczka. No jakie drzwi szerokie.
Nie, jebane ciasteczka, kurwa.
Dobra. Ja myślę, że zrobię to najszybciej. Postaram się. Ogólnie tak. Każdy ma tu ciastko, kucamy i nadu... Oj! Sorki. I nadupcamy w element, który ciemnieje, co nie? I tak dwadzieścia trzy razy, dwadzieścia jeden razy. No bardzo szybko akurat u mnie pójdzie. Tutaj.
To powinien, uważam, powinien to każdy przejść. To akurat jest bardzo proste. Oj. Dwa. Wywalili się. No gdzie, gdzie jest ciemna? A, dobra. I jeden. Mamy to. Pierwszy. Patrol, ogarnąłeś. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa.
czterdzieści sekund.
Jebane ciasteczka.
Kurwa, jedno mi
Nie da się, nie?
Dwa.
zostało, nie? I mi pinga po prostu wyjebało.
W ostatniej, w ostatniej chwili, nie? A nie, dobra, czyli cztery sekundy.
Cztery.
To jest zbugowane, to jest.
Pochybel. Dawaj, dziesięć sekund masz. dziesięć sekund masz.
Trzy, dwa, jeden.
O!
Dobra, ktoś robi jeszcze?
Dobra, zbejtowani ty.
No dobra, dwa punkty mam.
Dobra. Tak to wygląda. Ja oczywiście ostatni.
Kurwa, to tylko nie to.
A, przyciąganie liny, nie? Tutaj jak ktoś będzie miał impostora w teamie, to ciężko punkt zdobyć.
Nie puszczajcie S tylko.
Mi spacja przestała działać, kurwa.
Tak, nie klikajcie W.
Jeszcze moje ma...
Jak jestem na samym końcu, to no, powinienem to wygrać. Ale ty nawet idzie nam chyba...
Dawajcie chłopaki!
Dawaj dzik, dawaj dzik, dawaj dzik, dobrze, dobrze, lecimy.
Ty nie zauważyłem, oni mają tutaj jak w tym serialu, nie?
Dawaj ich!
X, że on nie chce grać. Ktoś miał kółko, że chce grać. I tam, tutaj jest taki licznik. Ogólnie to, to jest teamplay, nie?
Ty, ja chyba pierwszy jestem.
Mamy minus dwadzieścia pięć, minus czternaście. Jak mamy na minusie, to znaczy, że u nas ludzie w ogóle nie ciągną.
Napierdalaj, napierdalaj.
Dobra, ja się wyłożyłem. Ale tak to wygląda z góry. Patrzcie, tam po lewej stronie są wszyscy w tyle. To oni mają szansę zgarnąć ten punkt chyba. I chyba to zgarną. A, ale poleciał do przodu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Trochę im strollował. Ten jak wyleciał. Uu, jeżeli ktoś tak wylatuje, to znaczy, że puścił sy, jak coś, więc... Impostor.
Ile ich tam zostało?
Ej, spo, sporo punktów będzie. To serio. Dajecie radę.
Dobrze, dobrze, leci, lecimy, lecimy.
Dobra, i je, ła, mamy to... Dobrze będzie. Będzie dobrze, ich dwójka została.
Poddaj się już.
U. Jak on się trzyma? Ale idzie, idzie, idzie.
Daj tego Niko.
Dobra, on już zatuje, on już zatuje, nie?
Niko przejmie.
Dobra, klasa.
Przepaść.
Ten jak poleciał.
No i tego X-a teraz.
Ja pierdolę, ile punktów.
Ale się udało.
Kombinacja genetyczna, kurwa.
No wiadomo.
Już koniec? Koniec?
Sickness.
Nie, jeszcze jeden jest.
Jeszcze jeden.
No ale my już na końcu jesteśmy, jak my to mamy kurwa złapać?
On idzie do tyłu, idzie, ale mam wrażenie, że on jakoś to buguje. Tak szczerze, ale nie, idzie chyba.
Kurwa, on to może zafilować.
On ma, on ma makro.
Ej, Pucian samolot przyciąga.
Ja no gościu jest pudzianem, nie?
Nie no, mówię, on ma makro pewnie.
Wszystkich was trzyma.
Jebany.
Przechuj. Ciągnijcie, dajcie tego punkta.
Czy możliwe, ale on idzie, uwierzcie mi, on idzie, idzie powoli, idzie, idzie, idzie.
Zachęć.
Idzie, idzie, ciągnijcie. Tylko żebyście wiedzieli...
Nie, dajcie mu punkta, dajcie mu punkta.
Ej, chłopaki, właśnie, rada.
Ciągnąć, ciągnąć.
Do przodu i do tyłu. Do przodu musicie iść troszkę i do tyłu. Naciągnąć linę musicie. Czajcie. I teraz do tyłu. Idzie, idzie, idzie. Dobra, zrobicie go.
Nie no, Pudzian, nie?
Dobrze, że wyczaiłem to na początku gierki, to przyszedłem to.
Teraz to mówi.
To nieźle. Wyczaił. Nie patrz, jedna osoba trzyma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem osób?
Nadzieja umiera ostatnia.
Ta, żeby on was zaraz nie przyciągnął, kurwa, tam do przodu.
No właśnie miałem mówić, nie?
No bo on to jedną ręką trzyma tylko, wiecie? Ale nie no, macie go już, macie. No ciekawe, nie? Jedna osoba <laughs> trzyma tyle osób. Na krawędzi jest już. Nie no, musieli się namęczyć trochę.
Klikam to, panowie. Klikamy.
Tyle, tyle.
Dawaj, dawaj.
Tapujemy, tapujemy, tapujemy.
Tapujemy.
Leci, leci, le poleciał!
No.
Okej.
I to X.
Okay.
Jest, jest.
No, utrzymałeś to ładniej.
Dobra, Albo papier kamień.
<laughs> Papier, nożyce, kamień teraz.
Nie, no nie.
Ale jak to trzymał?
Hej.
Idziemy dalej. Papier, nożyce, kamień. Jakby była nas tutaj nieparzysta ilość osób, to by ktoś przeszedł automatycznie do przodu.
Się?
W sensie przeszedłby tą mapę bez właśnie
Dobra.
Gorylito, dawaj.
tutaj rywalizacji.
Powodzenia. Tak.
Ale każdy ma parę,
Powodzenia.
Powodzenia.
więc... No to co, papier? Tu trzeba się pośpieszyć, bo ktoś może zacząć podpowiadać, jak ktoś szybciej to zrobi, nie? Kamień dałem. Kamień.
Jest, wygrana.
Ja pierdolę.
Zero podpowiadania.
Jest teraz.
Nie, to jest pojebane.
Kamień.
A nie, dobrze.
Aj kurwa, dwa razy nie zjebałem i się wyjebałem nagle.
Dobra, taka taktyka. Na boki.
No właśnie tak samo. Nie zdążyłem nic dać, nie?
Mamy to! Przyszedłem.
No bo jak nic nie dasz, to ci zabiera.
No tak, ale jakbym od razu było, wiesz?
Tak. To co? sto złote bligi ci podpowiada Mario, dawaj.
Odpowiadaj, no. Co ma, to co dał? Chyba go jebie, chyba...
Pomóżcie mi tu
Ja
Mario, Mario, ja ci
Chińczykowi.
tego masz, tego masz i tak.
powiem.
Chyba go jebie.
Kamień, kamień, kamień.
Eee, Sunia, panowie.
Dobrze, Mario.
Tam ktoś się jeszcze bije? Tutaj jeszcze grają.
Chińczykowi pomóżcie.
O Jezu, jak długo.
Dawaj, dawaj.
Nożyce, nożyce, nożyce ma.
Dawaj.
Co bierze, co bierze?
Jeszcze nic. Oj, kurde.
Kur...
No nieźle.
Oby zginęli.
A, zjebali się, za wolno chyba.
A co?
Eee.
Teraz będzie szklany most.
Trzeba było się poświęcić.
Ale powiem wam, spoko, ja chyba przeszedłem każdą grę.
Tak, serio.
To znaczy, oprócz szklanego mostu, tam w sumie to odjebałem troszkę, rzeczywiście. Ale moja drużyna wygrała. To będzie biało.
A teraz największe kutasienie dopiero.
Dobra, tutaj trzeba zabrać odpowiedni numerek, ale tu będzie ciężko chyba przejść. Nikt nie będzie chciał iść pierwszy, mimo numerku. Dobra, to co? Bierzemy. Eee, dwadzieścia cztery wziąłem. Dobra. Siódemka. To stoimy koło siódemki.
Co mam za numerek, mordo?
A, numerowo idziemy, panowie, numerowo, numerowo idziemy.
Siódemka.
dwadzieścia jeden. Numerkami lecimy, nie?
Siódemka tutaj. No, lecimy na pałę.
Sporo nas.
Ustawmy się numerkami.
Ja też nie wiem, jaki numer mam.
Ja mogę pierwszy skoczyć, nie ma problemu. Ja wykonam pierwszy skok.
To leć na prawo.
Na prawo, na prawo. No.
Czekajcie, czekajcie, muszę dołączyć.
Daj, daj, leć na prawo, no. My będziemy tam kierować, dawaj.
No to co? Prawo?
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i mamy to.
Klasa.
Prawo. No to radźcie sobie dalej sami.
Dobra.
Stąd możemy obserwować, jak im pójdzie.
No i tyle było. <laughs> E, mamy.
Kurwa, dziesięć losa, ja wolę nie skakać, się wyjebie.
No ja też mam niestety.
No i się wyjebałem.
Prawo, prawo, chuj.
Ja to tam zero zero.
Nie gadaj, to zwykłe skakanie, nie?
Prawo.
A zobaczcie. Żyje ile?
Lewo, lewo.
No i si. Ja się znam, ja się znam, ja jestem szyby, ja jestem szybiarz.
dwadzieścia cztery osoby tam jest dokładnie. Na jednej platformie dwadzieścia cztery osoby.
O, mówiłem prawo.
Jak to szkło wytrzymuje?
Robię szyby na co dzień.
Dwie minuty.
Chodźcie się rozsiąść na kanapie.
Lewo, lewo.
No jeszcze trzy minutki, panowie.
Lewo, lewo.
Ale jak to w butach?
Jaki mam numerek?
Ja wam przypominam, nie? Dla przypomnienia, chłopaki, musicie to przejść.
Prawego do lewego, nie? Prawy do lewego.
Nawet za cenę tego, że spaniecie, żeby grać szóstą mapę.
Teraz ktoś następny. Ja już kurwa zaryzykowałem.
Dobra, teraz ja.
dwadzieścia osób tam, dwadzieścia trzy osoby na jednej platformie.
Teraz ktoś następny. No kurwa.
Dobra, <laughs> dobra.
Prawy, prawy.
Dawaj, teraz ty.
Mamy dwie minutki jeszcze, panowie.
Chłopaki, takie pytanie. Ma ktoś może trzy mapy na swoim koncie?
Dawaj.
Jak ma ktoś, no to możecie skakać, bez problemu.
Ja nie mam. Teraz robię, mówię.
Ostatnią mapę przechodzi tylko jedna osoba, bo to nożówka, nie?
Kurwa, minuta czterdzieści.
Chłopaki, musicie. Patrzcie, nikt nie chce odpuścić, nie? Patrzcie, jak was robi! I bunny hopem dawać, bunny hopem! Bunny hopem to przejdziecie, bunny hopem!
Dobra, teraz, teraz najlepsze, kurwa, teraz najlepsze.
Tyle osób tam jeszcze jest, nie?
Minuta trzydzieści.
Panowie, dwadzieścia sekund mamy, dwadzieścia.
Ale się wpeniają, o Jezu.
Dobra, macie to!
Kurwa, się wyjebał.
Nie, ten jeszcze spadł na koniec. Patrol!
A, klasa.
No, dziewiętnaście osób
No i team.
Dużo nas tu jest.
przeszło. dziewiętnaście osób. No to nożówka. Finał, chłopaki. Ja będę stał tutaj na łóżku, nie? Znaczy w sumie ja już mogę zabić.
A, czy wiesz, że na spawnie
No i zabiłem w sumie.
Aha, dobra, zajebiście.
Ale lak, co jest?
No.
No, fajnie, że na spawnie od razu dodam.
Tak, ja na spawnie zabiłem. Dobra, idziemy tu. Już chyba
Nie, tu resp się liczył, tu się resp liczył.
No, tu bardzo. Ja od razu stałem z tyłu kosą.
towarzysz mnie zabił. Na platformie H P ładuje jak coś, nie?
Rel
Niektórzy nawet nie chcą tam iść. Czekają, aż się powybijają. Też to jakaś taktyka w sumie, nie?
No co, to była testowa, tak?
Nie, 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 to gramy!
Tak.
Ta, ta, to chyba testowa była, no jak słyszałem dobrze.
Tak, tak,
No
No teraz
też tak, też tak
chyba tak.
wiem, o co chodzi, no teraz możemy zagrać, no.
myślę, też tak właśnie myślę.
Po minucie będziecie tracić H P, nie będzie wam ładować na platformie jak coś. No to co, mamy sześć osób.
O, z dwóch metrów, pozdro.
Pochybel wywalony.
Dobra, ja mam kosę, ty.
Patrzcie, patrzcie jak on likwiduje wszystkich, nie?
Co mi daje skina, jak mam kosę, ty, ja jeszcze nie mam.
Ta osoba. Niko, no to co?
Niko!
Ale Sigma.
No to mamy chyba zwycięzcę w takim razie, nie? Na trzydzieści osób.
Ty, a ciekawe, ile on miał rund, bo mógł
Po przejrzeniu materiałów Niko zdobył pierwszą mapę, drugą, piątą i szóstą, czyli tą finałową, co łącznie daje mu jedenaście punktów, czyli najwięcej od pozostałych uczestników. Tutaj macie już potwierdzenie odebranej nagrody. Gratulacje jeszcze raz. Tutaj tak naprawdę kluczowa była ta ostatnia mapa, czyli ta za pięć punktów. A inni uczestnicy, którzy przeszli na przykład pięć map, ale bez tej szóstej finałowej mapy, daje im to łącznie dziesięć punktów, więc Niko i tak ma najwięcej jedenaście. Dobra, to tyle. Do następnego. Pa, pa.